Mateusz, w której szufladzie są pętelki do maczy? Mi to się podoba, że, że wy tu macie wszystko tak powoli, na spokojnie, w ogóle, wiesz, nie spieszycie się, a mnie to ciągnie. Ty, a w którym mieszkaniu ja śpię?
Yy, No w tym mieszkaniu śpimy. W tym bloku to tylko to jest moje mieszkanie.
A, podnajmujesz? Sorry, gdzie trzymacie komosę ryżową? Kiedy przychodzi pani sprzątająca?
Jaka pani sprzątająca?
Ja, ja nie wiem, jaka pani sprzątająca, ja też nigdy nie pamiętam ich imion. Ty, stary, którędy tu się idzie na metro?
My, my tu nie mamy metra.
To co jest pod ziemią? Nie no, tak naprawdę to fajnie, że ty, ty sobie tak mieszkasz, bo to jest taki, masz taki przedłużony city break, nie?
Stary, ja tu mieszkam od urodzenia.
No mówię, że przedłużony. Ty, a co to było takie, co ty mi tak y, tu zrobiłeś tak nie, niedawno tak?
No, obiad?
A, to ja nie wiem, bo u nas się zamawia, nie? Nie widzę w ogóle kortu do padla.
No ale my tu nie mamy takiego kortu. Ty w ogóle grasz w padla?
Nie, no ja nie gram, ale no chodzi o możliwości. Zajebisty z thrift shopu, normalnie z vintage shopu, nie? Co to jest? To jest normalnie z, z lumpeksu, tak? Zajebisty, taki mały, mega zajebisty. To jest w ogóle co, dwa tysiące piętnasty vintage? Fajnie taki do podglądów masz, nie? Jak zapakowałbyś mi to na wynos?
E, jasne, może być w słoiku?
Nie, dobra, nie. Nie trzeba, to ja, ja już nigdy nie będę głodny właściwie, tak myślę. Że wiesz, że mamy Lukulus, y, Plac Zbawiciela, Plan B, masz warzywniak, bio, nie bio.
Stary, ale my to wszystko tutaj mamy we Wrocławiu.
No tak, ale my mamy wszystko szybko. Nie? My mamy nawet tak, że w autobusach mamy takie siedzenia, półsiedzenia, że sobie po prostu się opierasz, bo każdy jest szybko, że od razu wyjeżdża z autobusu. Stary, to nie ładuje w ogóle nawet. To jest, to nie, nie ładuje ci w ogóle.
Stary, to nie jest ładowarka.
No a w Warszawie jest.